Dostojewski twierdził, że są w życiu granice, które niebezpiecznie jest przekraczać, bo później nie da się już za nich wrócić. Jestem prawie pewien, że chodziło mu o granicę polsko-brytyjską. Tam jest zupełnie inna mentalność, że ci wiesz, że ci ludzie są jacyś tacy inni, jacyś tacy, wiesz, że, że bardziej otwarci, że, się, że nie oceniają, nie, że to jest w ogóle jakieś takie...
No to, no to stary, jedziemy.
W Anglii nigdy nie ufać żadnemu Polakowi.
Bądź miły i się uśmiechaj. Albo się nie uśmiechaj. Miałem pierwszy raz postawić nogę na angielskiej ziemi.
Dzwoń, dzwoń, dzwoń.
Emigracja X D w sobotę i niedzielę o dwudziestej drugiej w Comedy Central.
Nowy Domestos Power Foam wywraca do góry nogami świat walki z zarazkami. Gęsta, silnie działająca piana zabija zarazki nawet w najtrudniej dostępnych miejscach. Nowy Domestos Power Foam. Nie do zatrzymania.
Jak wielkie okazje to Allegro Smart Weeks. Już piątego maja startuje festiwal cenowych okazji do minus pięćdziesiąt procent. Kup Smart w promocji na rok dwadzieścia złotych taniej i przygotuj się na Allegro Smart Weeks. Ceny spadają, a ekscytacja rośnie. Start w poniedziałek piątego maja. Jak tak, to Allegro.
To takie proste.
Pośpiesz się!
Czekaj, to nie takie proste.
Proste. Płacisz i przy okazji oszczędzasz.
Od każdej transakcji automatycznie odkładam dwa złote.
W P K O Banku Polskim twoje potrzeby są na pierwszym planie, bo oszczędzasz przy okazji.
Polacy są zdolni do rzeczy wybitnych. Wyszkolić najlepszą jednostkę specjalną na świecie? Tak jest. Zrobić bestsellerową grę komputerową? Wiadomo. A jak zabraliśmy się za oranżadę bez cukru, to wyszła nam wybitnie. Oranżada Helena zero cukru. Wybitna bez cukru.
Pewni swego. Wszystko robią po swojemu. Wybierają pożyczkę, którą spłacają kiedy i w jaki sposób chcą.
No właśnie.
Mogę dopasować ratę do siebie. Dzięki temu urządzają swój świat tak, jak chcą. Weź pożyczkę w Alior Banku i spłacaj ją elastycznie.
Rzeczywista roczna stopa oprocentowania dziewięć i trzydzieści osiem setnych procent. Alior Bank.
Z Vision Express zyskujesz opiekę nad wzrokiem w każdej chwili.
Wybierz pakiet Vision Care Plus, a w nim okulary ze zniżką, wymianę soczewek i okularów, badania wzroku bez limitu i wiele innych. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Wilkinson Sword zna się na ostrzach jak mało kto. Nasze ostrza są tak dobre, że chcesz się nimi golić bez końca. Wilkinson Sword, mistrzowie ostrzy. Dajemy gładkość wartą licencji. Wypróbuj Hydro pięć.
Już w poniedziałek w Fakcie. Nowa waloryzacja. Trzynastki, czternastki. Seniorze, sprawdź, co ci szykuje państwo. A także dodatek Piękny Ogród. Co sadzić, jak dbać i na co uważać. Kupuj Fakt.
Ziarna jakości premium wybrane przez mistrzów Lavazzy.
Grazie. Czy to Las Vegas? Wenecja. Nie ogarniam. Naprawdę dobra.
Lewandowski się skończył. The end.
I'm a legend. I'm a legend. I'm a legend. Live forever.
Veet Isotonic Drink. Be a legend.
Przy ulicy Finansowej mieszka Ania, która marzy o wygodnym autku. Nierabialne? Rabialne! Z nowością od Providenta. Weź pożyczkę bez prowizji u doradcy lub online do trzydziestu tysięcy złotych. R R S O dwadzieścia dziewięć przecinek jedna procent. Provident. Jest dobrze.
No ale jak powiedzieć, że mamy serwis części, łańcuchy, prowadnice? To wszystko, to się nie zmieści do reklamy.
Spokojnie, nowy. Oni wiedzą.
Wiedzą?
Wszyscy wiedzą, że wiosną kwitną sztilowe okazje. Dlatego kosiarkę systemu A K w komplecie z dwoma akumulatorami i ładowarką teraz dostaniesz w sztilowej cenie. A cały asortyment Stihl dostępny jest w dziesięciu ratach R R S O zero procent. Sprawdź wiosenne promocje na w w w kropka stihl kropka p l lub u dealerów Stihl.
Tak działa kostka czekolady Wedel, a tak całe Muzeum Czekolady. Teraz w loterii do wygrania codziennie bilety do Muzeum Czekolady Wedel oraz co tydzień dziesięć tysięcy złotych. Wedel z przyjemnością.
Jak troszczyć się o drewno? Zabezpiecz je produktami Sadolin, by nie bało się wody. Mogło cieszyć się słońcem i bronić przed śniegiem. Zachowaj piękno drewna na lata.
Polecam Sadolin. Darek Stolarz.
Determinacja, kreatywność, pasja. A wszystko to z miłości do czekolady. Excellence od Lindt Maître Chocolatier.
Znamy się po pieskach. Czas poznać się po imieniu. Dzięki Magenta Moments w T-Mobile codziennie w Żabce druga kawa gratis. Dołączasz?
Czym będzie zajmować się firma?
Robotami.
Budowlanymi, remontowymi? A, twój P K D. Zabawki i edukacja.
Na starcie firmy pomoże Ci księgowy i ekspert na wideo. I bonus na łatwiejszy pierwszy rok. I N G, twój asystent w zakładaniu firmy.
Dzień dobry.
Rozmawiamy o rozmaitych sprawach!
Veldig smak.
Ja po amerykańsku też.
No dobrze, to pogadamy.
Wczuj się trochę, Rafa.
Jest pełna szczęka i wszystkie zęby idealnie, ładnie się składające, wtedy naprawdę mega czysto mówimy.
Cheat day. Excuse me? Neighbor, przypilnujesz mi dżdżownicę?
Brytole nie wiedzą, co się dzieje, nie?
Das ist ein Skandal! Jak w Ikei się poczułem.
Ale jak wy tu macie światowo w ogóle.
Pacześ Show. W sobotę i niedzielę późnym wieczorem w Comedy Central. Miłość to trudna gra. Gdy myślisz, że jest dobrze,
Spokojnie, nie pozwolę ci odejść.
Zaczyna się passa zła.
Tu jesteś.
Ale z każdej sytuacji jest jakieś wyjście.
Poszukaj sobie jakiejś miłej Polki. Ekskomuniści są wiecznie na palach.
Dwóch i pół. Od poniedziałku do piątku o ósmej dziesięć w Comedy Central.